Okej, ludzie. Wieża jest już prawie skończona, prawda? Trochę się z nią natrudziliśmy. No nie powiem.
No.
Dobra, tu już obuduj do końca. Jak widzicie, jest wysoka, sięga ponad chmury. I chcemy zrobić też obramowanie, żeby móc spuścić lawę. Jak już mówiłem, to był kiedyś mój pomysł. Ja <laughs> teraz zawsze go stosuję już. Jak pamiętacie, Wojwym był taki głupi, że nie, sto-, nie zastosował ob-, obramowania i dlatego się rozwaliła na boki. Ale teraz wszystko powinno być dobrze.
Zastosowałem, ale na dole. Myślałem, że będzie w porządku.
No nie, no i G. Bo nie było. No i dobrze, jeszcze trzeba tylko dwa wiaderka lawy.
Fajnie by było, gdyby tu można było zrobić szklane obramowanie. Lepiej by to wyglądało, albo chociaż kamienne, ale wolę już tego nie robić.
Ej. No. No i dobra, ludzie.
A z tej strony może będzie woda.
Robię... Ej, mam pomysł już, z-, co robimy. Skaczemy tutaj.
Ty pierwszy, ja mam przedmioty.
Geronimo!
Uuu, na główkę! Au, rąbnąłem w dno i straciłem trzy, ser-, trzy serduszka.
A, nie rąbnąłem.
To jest dobra pułapka, tam widzicie taką dziurę? Tam wykopałem, myślałem, że tam może jak, będą, jak będziemy mieli łódki, żeby tam, że tak powiem, parkować. Ale okazuje się, że to jest dobra pułapka na moby, bo mo-, y, dlatego, że na przykład zwierzęta w nocy przychodzą, bo tu jest światło, spadają w dół i je prąd morski wciąga.
No. A teraz wiesz co zróbmy? Może obaj-, obejdźmy tą wieżę. No my z Wojwymem już siedzimy tutaj cały dzień.
Naprawdę cały. Wy oglądacie to w piętnaście minut, a my to w kilka godzin robimy.
O. No, cały dzień. Jak widzimy...
Żal, pajęczyna zabitego pająka jeszcze nie zniknęła.
No, jak widzimy już połowa jest zrobiona. Tutaj sobie opada i wesoło świeci. No nie?
No.
Co o tym myślisz, Wojwym?
Fajnie wygląda, takie, jak tak się popatrzy, zobacz. Chodź tutaj, gdzie ja, tak popatrz do góry, takie monumentalne się robi.
Najlepsze jest tu.
Niesamowite, nie?
A stań tu, gdzie ja. I zrób, i popatrz.
<laughs> Już gorzej moim zdaniem, ale niesamowite, widzicie? Wy to w kilka, w kilka tych obejrzeliście piętnaście minut, a myśmy tutaj siedzieli naprawdę calutki dzień. Teraz jest dwudziesta druga dwadzieścia pięć, a zaczynaliśmy tak gdzieś o dwunastej,
No. Ale już szklarnia gotowa. Tutaj gotowe. O Jezu, ale lak. O, ale lak. I Wojwym przy okazji z-, zrobił tutaj trzcinę cukrową. Więc jest fa-,
bar-, która bardzo niesamowicie szybko rośnie.
No i jest fajnie. I przy okazji zaobserwowałem buga, że raz trzcina urosła do czterech kratek w górę, wiecie?
To nie Bóg.
No.
Trzcina maksymalnie właśnie rośnie do, czte- do czterech kratek.
Nie, do trzech, co ty?
Do czterech.
Trzech.
Czterech. Mogę ci to udowodnić. Zbiorę, zbiorę i potem postawię na ziemi i zobaczysz.
Dobra. Jak taki mądry jesteś, to spróbuj. Jesz- jeszcze zaprezentujemy wam na koniec dział...
O ile zakład, Jacek, że można.
Nie, <laughs> nie zakładam się z tobą, nie chcę, nie chcę cię ograbić do końca.
A to zrobimy tak w takim razie. Jak wygram, to ty mi <laughs> płacisz, a jak przegram, to nic.
<laughs> Weź ty, jeło.
No co, skoro nie chcesz mnie ograbić, a no to zakładamy się, no. Proszę, Jacek.
A ty chcesz mnie ograbić? O, shit!
No.
Shit!
To jest.
Kurde!
<laughs> Lawa się rozlała.
Uważaj.
Co się stało?
Przypadkowo zniszczyłem. Pomyślałem, że...
Żal. Tu, gdzie jest trzcina, yy, trawa wyrosła. Ktoś powie, no i co z tego, na ziemi rośnie trawa.
Musimy to...
No dobra, ale nie dość, że jest już trzcina zasadzona, to jeszcze do tego yy, nie, nie miało to styczności z, z trawą.
A! Pająk! Pająk! Musimy coś zrobić. I to szybko.
O kur. Na szczęście dispenser się nie pali, sprawdzałem.
No.
<laughs> Fajnie to wygląda od wewnątrz. Ale drzwi się palą.
Serio?
Nie, chwilowo, to kurczak był na całe szczęście. Tutaj nie spada bezpośrednio na drzwi, ale za to od środka super wygląda.
Dobra, to luknę.
<laughs> Super! I płonąca strzała.
Świetnie.
Prosto w creepera.
Czekaj, luknę. <laughs> No rzeczywiście spoko wygląda.
<laughs> Zobacz, nie wylewa się.
O, wejdź tu, wejdź na to zielone. Jak jesteś hardcore.
No chyba ciebie coś.
Jak jesteś hardcore, to tam wejść. Też mi hardcore?
Widzisz, z wodą się nic nie dzieje.
Żal, a raczej z lawą się nic nie dzieje. Dobra, weź tą wodę.
<laughs> Postawiliśmy wodę i się nic nie stało.
Żal. Chwila, zamuruję to. Wiesz? Um, chwila, obym się nie zapalił. O, creeper kampi. Dobra.
Zdjąć go ze strzały.
Nie, kampi na dispenserze.
Nie. Trzeba będzie zrobić drugi dispenser, który pomaga temu pierwszemu.
Spoko, już się spalił w lawie.
A, podpalił się creeper. O kurczę, on tutaj jest.
No spalił się w lawie.
Myślałem, że... Dobra, zamienię to tutaj w kamień. Widzisz, naprawiłem. Au!
To raczej ja zami- zamieniłem wszystko.
Nie, nie, ja to w kamień zamieniłem, dlatego że...
A!
Uwaga, pająk!
Dosta- Kto dostał strzałą?
Chwila. Na szczęście tu nie wejdzie. Opa! A tu lawa jest cały czas.
Już niedługo.
Dobra.
Zmyło, zmyło nam jedną pochodnię.
A pana te strzały to jest boskie. Tu, nad tobą.
<laughs> Fajne!
<laughs> No.
<laughs> Jak to wygląda?
No dobra ludzie, my chyba skończymy ten odcinek w końcu, no nie?
No.
Długo, długo już siedzimy naprawdę. Dużo zrobiliśmy. W miarę.
Dużo bugów odkryliśmy.
No i byliśmy w jaskini i to wszystko rozbudowaliśmy. A wy komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie, no nie?
A, poczekajcie, mam jeszcze jeden pomysł mały.
Co?
Może jakbyście chcieli zareprezentować sw- swój świat, mielibyście fajne pomysły, to proponuję, wy, wysyłajcie nam, a potem, jeżeli będą fajne, pokażemy je w multi. Pozwiedzamy, Jacek, co ty na to?
A no dobry pomysł. To, ale wysyłajcie je Wojwymowi, jasne? Bo jak, jak mi wyślecie, to od razu dostaniecie bana.
No. <laughs> I nagrodą będzie to, że będziecie mogli z nami zareprezentować nie tylko swój świat, ale pograć z nami w multiplayerze.
Dobra, to jest taki dodatkowy konkurs, a jeszcze drugi konkurs będzie, jak będę miał tysiąc widzów. No to na razie ludzie, pa. Hej ludzie, wpadliśmy jeszcze na pomysł, że zrobimy dla was taki specjalny bonusik. Na koniec. Zrobimy skok wiary z Towera.
Zwany Leap of the Faith dla asasynów.
Mm. Zrobimy tak, dla, tak żebyście, żeby fajnie skończyć ten dzień. Umierając jak, jak, jak kometa.
Wszy. Ja założę się, że ja w fajniejszy sposób zginę. <laughs> No dobra, to już głupota jest.
Nie, nie, jak tutaj skoczysz, to najpierw się spalisz, a później skoczysz.
Tak, przez lawę leć w dół. Ciekawe, ile zajmie śmierć. Jung. <laughs> Nawet nie zdążysz skoczyć.
Dawaj, zepchnę cię.
Pojedynek!
Aaaa!
I dobrze ci tak. A ja przeżyłem! Do wody! Pudło! Nie do wody. Na kamień.
<laughs> No, no pa ludzie, na razie.
I widzicie, fajnie było.